Uwaga! Ten film jest przeznaczony dla osób, które lubią przeklinanie. Dzieci, zatkajcie swoje uszy. Ha, hi, ha.
Muszku, co będziemy robić dzisiaj w nocy?
To samo co każdej nocy, Pinki. Spróbujemy zawładnąć światem.
No i wyruszyliśmy. W piątek, 13 lipca. Darek z Dorotą, Hanski z Anetą, Maniek oraz Gerard, Romek i ja. Pierwsza usterka, toż to był piątek 13, zaskoczyła nas już we Wrocławiu.
Co się stało?
A, nagrywasz?
Co zepsułeś?
To nie ja zepsułem, tylko Agasha zepsuła. Kurwa, teraz tu już ja zjebałem w ogóle, nie? Moja puszka podtynkowa na full simple, land kliniczne, właśnie dożyła swojej, kurwa, nie wiem czego. Przepraszam, że przeklinam, ale jestem trochę zdenerwowany, bo Agasha swoją jakąś coś tam podłączyła. Znaczy właściwie to Romek podłączył pod namową Agaszy i się zepsuło i teraz nie możemy skrzynki tworzyć, bo Maniek mi nie chce wyciągnąć długopisu. Kurwa. Co ja gadam w ogóle?
Ostatecznie do Rumunii dojechaliśmy szybko. Na tyle, aby już w niedzielę rano wyruszyć na zaplanowaną przez Gerarda trasę do twierdzy Ponoru.
Idzie sobie wycieczka landklinikowa. A zaraz tam do dziury będziemy włazić. Maniek, dajesz radę?
Początek szlaku był całkiem łatwy.
No, spoko. Tylko trzeba się oprzeć o ściany.
Ale później było tylko gorzej.
Jesteś cała?
Tak. Poślizg.
Dobrze, że to nagrałem.
Po dotarciu na miejsce zrobiliśmy sobie kilka fotek i wyruszyliśmy w drogę powrotną. Tym razem szlak był łatwiejszy. Radę dawały nawet turystki w japonkach i kozakach. Z parku Apuseni ruszyliśmy dalej. Kolejnym punktem była wciąż remontowana Transalpina, na której zatrzymało nas wygłodniałe stado osłów, przed którymi momentami trzeba było nawet uciekać.
Co? Co mówisz?
Dałaś jeść?
Nie.
No to się wkurwiły, no.
<laughs> A ty dałaś?
Nie.
Uciekając przed osłami, postanowiliśmy zjechać z głównej trasy i wjechać na bezdroża. Zobaczyliśmy, co znaczy owczy pęd, a także zdobyliśmy jeden z rumuńskich dwutysięczników.
Po południu zabraliśmy się za poszukiwanie drewna na wieczorne ognisko, na którym przygotowaliśmy kociołek. A wieczór umilała nam fajka wodna na bazie porządnej rumuńskiej palinki. A poranki dla niektórych były ciężkie, a dla innych pracowite.
Romek, masz pół godziny, bo tyle mogę nagrać.
Good morning, good morning. We talked the whole night through. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning. It's great to stay up late. Good morning, good morning to you. When the band began to play, the song was shining bright. Now the milkman's on his way. It's too late to say goodnight. Good morning, good morning.
Czy to się nagrywa, jak ja tu smażę tę cukinię? Nie czy nie? Nie. Agasza, pożyczysz mi lusterko? Juhu! O, mam. Już akcja, tak? Land kliniczny, program kulinarny, ujęcie drugie. Dzień dobry Państwu. Witamy Was dzisiaj na przepięknej scenerii w Rumunii. Dzisiaj pokażę Wam, jak usmażyć cukinię po polsku w rumuńskim powietrzu. Potrzebny nam będzie propanbutan, gaz techniczny, 2-kilowa butla, najlepiej niebieska, kuchenka gazowa od Makłowicza, trochę cukinii, świeże jajko, świeża bułka tarta, jeszcze świeższa mąka z zeszłego roku. Otóż bierzemy sprzęta, czyli cukinkę, maczamy sobie w dżajku, tak dobrze otoczona, kapiąca, mega w ogóle tako. Rypiemy do bułeczki tartej. Ładnie to wszystko nam się tutaj obchodzi. Jeszcze raz jajeczko okrzeniamy. Pomotamy troszeczkę. Teraz bułeczka poleci ładnie. Tu pyk, pyk, pyk. I jeszcze raz jajeczko, żeby było trochę panierki więcej, by się można było tym najeść w ogóle, bo to wiadomo, że to jest takie normalnie, że koniec, nie? Tu troszeczkę jeszcze ten. I na super rozgrzaną teflonową baterię, nieważne. Nawalamy tutaj, o proszę. Już tutaj kamerzysta do mnie. Tylko tu kładziemy, skwierczy nam tu wszystko pięknie, ładnie. Przyciskamy tylko, żeby tam się jajeczko ładnie równo rozprowadziło. Tak, i efekt gotowy mamy. Dosłownie po chwili. Tak wygląda cukinia. Jest to bardzo pyszne, zdrowe jedzonko. Mega. Paluszki lizać po polsku. Pycha. Pozdrawiamy wszystkich wegetarianów, że mają zaszczyt jeść tak pyszne jedzonko. Mianowicie wmawiają sobie, że jedzą kotlety. A dobrze wiedzą, że nie jedzą. Ogólnie Makłowicz to wiadomo, chowa się przy mnie, nie? 3 razy. Ale kuchenkę mamy taką samą podobną. Cała technika polega na tym, żeby mieć fajną kuchenkę.
Umiejętności są zbędne. Nuda. Straszna nuda, nic się nie dzieje.
Z Transalpiny ruszyliśmy dalej, nierzadko jadąc wśród krów czy będąc gonionymi przez psy. Kolejnym celem wyprawy była impreza w Bukareszcie.
Pozdrowienia dla ziemniaka! Ziemniaczku! Żału, że cię z nami nie ma! A jaka tu kelnerka chodzi, ojej!
Podczas gdy panie delektowały się smakiem złotego trunku, panowie podziwiali widoki.
Ale dupcia, ja pierdzielę. Maniek, weź tu zobacz na prawo.
Z Bukaresztu ruszyliśmy dalej, w kurzu, w stronę wybrzeża Morza Czarnego. Stepowy krajobraz niestety nie sprzyjał zdobywaniu drewna na ognisko. Dlatego pierwszy zauważony krzak stał się naszą ofiarą.
Witam was, drogie dzieci, w serialu Jak przetrwać noc nad morzem. Musisz mieć Land Rovera, musisz mieć kolegów, musisz mieć A jak musisz mieć login hasło na Landklinice, by przyjechać tutaj, siekierę, ciachać gałązki, tak jak robi to Maniek. Całkiem delikatnie, delikatnie i subtelnie robię te drzewo.
Po dojechaniu na wybrzeże zaliczyliśmy obowiązkową kąpiel w morzu, a wieczorem wyruszyliśmy na 12-kilometrowy spacer do opuszczonej fabryki, podczas którego trochę się działo.
Nie, bo nam kazali świecić i hałasować, żeby dziki nas nie dorwały.
Gdzie są dziki? To. O, dzik, patrz.
A dzik jest dzik, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły.
No spotyka w Rumunii dzika, ten kurwa z drzewa szybko szuka i nie znika.
Dzik jest dzik, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz smyka.
Kierując się w stronę Mołdawii, zahaczyliśmy o ruiny zamku Enisala, gdzie trafiliśmy na coroczny festyn. Chwilową główną atrakcją staliśmy się my.
Polska!
Podczas zwiedzania zamku Gerard znalazł w krzakach kolorowy herb, który czym prędzej przymocował do swojej dyskoteki.
Jak sprawić, by Land Rover był groźny? Trzeba mieć trzy trytki, tarczę rodową, o kurna, za małe dziurki są. Tarczę rodową czegoś tam. No i przyczepić do bagażnika, nie?
Taka tarcza sprawia, że wszystkie Rumuny uciekają z drogi. Wow! Będzie git. Teraz nasz Land Rover jest lepszy niż...
A jeżeli nie mamy herbu, zawsze możemy poratować się czaszkami. Co nam potrzebne? Dwie trytki i jedna mańkoczaszka.
Nie wszystkie owce jeżdżą Land Roverem. Maniek, chyba stuknąłem psa, <laughs> ale Romek go poczuł pod kołem.